Witam, witam wszystkich. Dzisiaj nagram filmik, jak zarejestrować się na Need for Speed World. Więc zaczynamy. Pierwsze, co musimy zrobić, wejść na Need for Speed World, na stronę główną. Na górze będzie pisać zarejestruj. Zarejestruj. Włączamy to. I piszę adres e-mail. Ja wpisuję swoje. Wpisujemy tutaj swoje hasło. Potwierdzamy hasło. Następnie datę urodzenia. Kraj, język. Trzeba tutaj zaakceptować. I bierzemy stwórz konto. Oczywiście ja nie będę stwarzał, bo już mam swoje. Gdy zarejestrujemy już konto, wchodzimy na Need for Speed World. Gdy ściągniemy, coś tu nie chce się łączyć. Za dużo systemu mi nie działa. To wszystko na mój temat. Życzę powodzenia.